Jak wejść do BIOSu komputera? Najpierw upewnij się, że zasilanie dochodzi do Twojego komputera. Następnie naciśnij przycisk zasilania i odczekaj chwilę do momentu pojawienia się komunikatu na ekranie. Gdy na ekranie pojawi się tapeta lub komunikat o ilości pamięci, powinno też się wyświetlać, jaki przycisk odpowiada za wejście do BIOSu i ustawienie sekwencji startu z partycji boot. Może to być na przykład przycisk Delete, jak u mnie, F2, F11, F12 bądź jakiś inny. Musisz sprawdzić, jaki przycisk widnieje na Twoim ekranie. Naciśnij ten przycisk, zanim wystartuje system i odczekaj chwilkę, aż BIOS się załaduje. Gotowe. Jesteś już w BIOSie i możesz hakować sobie komputer.